Witaj, drogi widzu, ja nazywam się Piotr Krzeszowiak, jestem doradcą podatkowym i w dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, ile można przelać na konto swojego bliskiego członka rodziny bez podatku. Postaram się omówić to zagadnienie dosyć jasno i szczegółowo i pokażę, w jaki sposób zabezpieczyć przed komplikacjami podatkowymi członka rodziny, którego chcemy obdarować jakąś gotówką, przelewem na konto. Nie przedłużając, zapraszam Cię do części merytorycznej tego odcinka. Kanał powstaje dzięki House of Tax, firmie, która pomaga przedsiębiorcom odnaleźć się w zawiłościach księgowo-prawno-podatkowych. Więcej dowiesz się na houseoftax.pl. Czy zastanawiałeś się kiedyś, drogi widzu, czy dokonując przelewu swojemu dziecku czy wnukowi jakiejś kwoty pieniędzy na konto, czy twój wnuk lub dziecko musi odprowadzić od tego podatek? I co do zasady nie. Natomiast są pewne limity, po przekroczeniu których rodzi się to obowiązek podatkowy. Oczywiście są też formy zwolnienia, o których za chwilkę powiem. Natomiast trzeba zapamiętać, że istnieją progi, po przekroczeniu których osoba obdarowana powinna albo zgłosić do Urzędu Skarbowego, że jest obdarowana, albo powinna zapłacić od tego podatek. I za chwilkę sobie to wszystko wyjaśnimy. Więc na potrzeby dzisiejszego odcinka przyjmijmy perspektywę osoby obdarowanej jako podatnika, czyli naszego dziecka, wnuka, bliskiego członka rodziny, który został obdarowany. I otrzymanie takiej darowizny po przekroczeniu tych progów, o których za chwilkę wspomnę, skutkuje tym, że albo trzeba zapłacić podatek, albo zgłosić informację do Urzędu Skarbowego, że otrzymało się jakąś darowiznę od konkretnej osoby. I jakie są te progi? Te progi określa ustawa o podatku od spadków i darowizn i w artykule 9 określa, że opodatkowaniu podlega nabycie od jednego zbywcy własności rzeczy i praw majątkowych o czystej wartości przekraczającej 36 120 zł, jeżeli nabywcą jest osoba zaliczona do pierwszej grupy podatkowej. Więc jeżeli otrzymujemy od osoby z pierwszej grupy podatkowej, czy podatnik, który został obdarowany, otrzymuje od osoby z pierwszej grupy podatkowej, to może otrzymać, nie płacąc podatku, do 36 120 zł. Jeżeli osoba, która jest darczyńcą, należy do drugiej grupy podatkowej względem osoby obdarowanej, to ten próg wynosi 27 090 zł. A jeżeli stopień pokrewieństwa, powinowactwa między osobą obdarowaną a darczyńcą należy do grupy trzeciej, to po przekroczeniu 5733 zł należy zapłacić podatek.
I teraz kto się mieści w tych grupach? Artykuł 14 ustawy o podatku dochodowym od spadków i darowizn określa te grupy i do poszczególnych grup podatkowych zalicza się do grupy pierwszej małżonka, zstępnych wstępnych, czyli rodziców, dziadków i dzieci, wnuki, pasierba, zięcia, synową, rodzeństwo, ojczyma, macochę i teściów. Do grupy drugiej zstępnych rodzeństwa, rodzeństwo rodziców, zstępnych i małżonków, pasierbów, małżonków rodzeństwa, rodzeństwo małżonków, małżonków rodzeństwa, małżonków i innych zstępnych. A do grupy trzeciej innych nabywców, czyli osoby obce praktycznie. Jeżeli otrzymujemy darowiznę od małżonka, od dziadka, rodzica lub syna lub wnuka, od synowej, od zięcia, od rodzeństwa, od macochy, teścia lub ojczyma, to tą darowiznę możemy otrzymać do 36 tysięcy złotych i jest ona zwolniona z podatku. Po przekroczeniu tego rodzi to obowiązek podatkowy. O zwolnieniu z tego podatku za chwilkę powiem, bo nie wszystkie osoby z tej grupy łapią się na to zwolnienie. Natomiast do grupy drugiej, czyli jeżeli na przykład otrzymamy od jakiejś cioci darowiznę, to zalicza się ona już do tej drugiej grupy jako rodzeństwo rodziców na przykład. Natomiast jeżeli otrzymujemy darowiznę od osoby obcej, dla nas, czyli niespokrewnionej, niespowinowaconej, to próg darowizny, który możemy otrzymać bez podatku, to jest 5733 zł. To rodzi się pytanie, drogi widzu, co się dzieje w sytuacji, gdy przekroczymy ten próg 36 tysięcy złotych? I tak naprawdę rodzi to obowiązek podatkowy. Natomiast istnieje pewne wyłączenie z opodatkowania, które reguluje artykuł 4a ustawy o podatku od spadków i darowizn, do którego właśnie przejdziemy. I ten artykuł stanowi, że zwalnia się od podatku nabycie własności rzeczy lub praw majątkowych przez małżonka, zstępnych, wstępnych, pasierba, rodzeństwo, ojczyma i macochę, jeśli zgłoszą nabycie własności rzeczy lub praw majątkowych właściwemu naczelnikowi Urzędu Skarbowego w terminie 6 miesięcy od dnia powstania obowiązku podatkowego. To oznacza, że jeżeli otrzymamy darowiznę, która przekracza ten próg, o którym mówiliśmy na początku odcinka, to w momencie, gdy w terminie 6 miesięcy od momentu darowizny zgłosimy to na odpowiednim druku do Urzędu Skarbowego, to jeżeli ta darowizna jest od tych członków rodziny, którzy zostali tutaj wymienieni, podlega zwolnieniu nadal i tutaj już nie ma limitu. Natomiast na potrzeby naszego odcinka istotniejsze jest to, ile można kwoty na konto przelać naszemu najbliższemu członkowi rodziny. I to akurat reguluje ustęp drugi, że w przypadku, gdy przedmiotem nabycia tytułem darowizny lub polecenia darczyńcy są środki pieniężne, a ich wartość doliczona do wartości majątku nabytego dotychczas od tej samej osoby w roku, w którym nastąpiło ostatnie nabycie i w okresie 5 lat poprzedzających ten rok przekracza kwotę określoną w artykule 9 ustęp 1, udokumentują ich otrzymanie dowodem przekazania na rachunek płatniczy nabywcy na jego rachunek i inny niż płatniczy w banku lub spółdzielczej kasie oszczędnościowo-kredytowej lub przekazem pocztowym. Podsumowując ten zapis, chodzi o to, że jeżeli dokonujemy płatności przelewu jako darowizny dla najbliższego członka rodziny, to tak naprawdę ten próg 36 tysięcy należy sumować wszystkie przelewy, które jeden członek rodziny przelewał drugiemu w okresie ostatnich 5 lat i w momencie przekroczenia tego progu, jeżeli w momencie, gdy suma tych przelewów zaczyna przekraczać 36 tysięcy, to również rodzi obowiązek zgłoszenia takiej darowizny i takich przelewów do Urzędu Skarbowego. Niezgłoszenie tego skutkuje tym, że rodzi to obowiązek podatkowy, który po przekroczeniu 6 miesięcy od momentu przekroczenia staje się wymagalne i powinno być opodatkowane. Dlatego, drogi widzu, jeżeli dokonujesz takich systematycznych płatności na najbliższego członka rodziny, to sprawdźcie na koncie, czy suma przekracza te 36 tysięcy. Jeżeli tak, to szybko zgłoście to do Urzędu Skarbowego. Na dzisiaj to wszystko, co chciałem przekazać w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał. Jeżeli tak, to będę wdzięczny za łapkę w górę i za subskrybowanie kanału. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!